Jest już gotowe.
Moja fascynacja Jeżycjadą trwa już bez mała trzydzieści pięć lat. Pamiętam swoje pierwsze zetknięcie z cyklem Małgorzaty Musierowicz. Miałam wtedy bodajże trzynaście, może czternaście lat i dosyć ciężko zachorowałam na zapalenie ucha. Groziła mi nawet operacja, ale obyło się bez tego rozwiązania. Natomiast przez kilka miesięcy musiałam zostać w domu i byłam przykuta do łóżka, żeby mi się nie nudziło. Moja mama przyniosła mi z biblioteki cały stos książek i wśród tych książek były właśnie powieści Małgorzaty Musierowicz. Pamiętam do dzisiaj, że była to Kłamczucha, Ida Sierpniowa i Opium w rosole. I już od pierwszej strony ta literatura mnie urzekła, zafrapowała. Pokochałam te książki za styl, za język, za ciepło, którym te, te światy stworzone przez Musierowicz emanują, za bohaterów, za to, że to są też takie książki bardzo kojące, bardzo pokrzepiające. Oczywiście przeczytałam wszystkie, wszystkie książki składające się wówczas na, na ten cykl i wyzdrowiałam. Oczywiście zawdzięczam to nie tylko zastrzykom bolesnym bardzo, nie tylko antybiotykom, ale myślę, że też w dużym stopniu właśnie Jeżycjadzie. A bohaterowie tych książek, Ida, Gabriela Borejko, Kreska, Aurelia Jedwabińska, zostały ze mną do dzisiaj. Dziękuję Ci, moja droga Jeżycjado.